Jako Fundacja P Z U zdecydowaliśmy się przeprowadzić ten raport i badanie o tym, czy Polacy marzą, ponieważ chcemy i wierzymy, że możemy budować naszą przyszłość z nadziei, a nie ze strachu. Żyjemy w świecie, w którym mamy wojnę za naszą wschodnią granicą, jesteśmy pięć lat po pandemii, jest masowa dezinformacja i operacje wpływu, które sprawiają, że nasze społeczeństwo żyje w lęku i w strachu i chcieliśmy zobaczyć, czy te marzenia dają nam właśnie nadzieję i sens życia. I dokładnie tak jest. To, co widzimy w naszym badaniu przeprowadzonym przez InFuture Institute Natalii Hatalskiej wspólnie z Fundacją P Z U, to to, że Polacy marzą, bo to było nasze główne pytanie, czy Polacy w ogóle marzą? I dziewięciu na dziesięciu Polaków marzy, nieważne czy jest, z jakiej miejscowości pochodzi, czy jest kobietą, czy mężczyzną. To są rzeczy, które nas łączą, wszyscy marzymy i te marzenia dają nam nadzieję i dają nam motywację, dają nam sens życia. Nie marzymy o jakichś wielkich rzeczach, takich jak na przykład lot w kosmos, ale marzymy o prostym, dobrym życiu. I to proste życie jest definiowane przez większość Polaków w taki sposób, że mamy pracę, dom, podróże i relacje. I te relacje są najważniejsze, w szczególności jeżeli spojrzymy na najmłodsze pokolenie, bo to pokolenie osiemnaście dwadzieścia cztery, prawie co drugi Polak z tego pokolenia marzy o relacji, miłości, związku, rodzinie. I to jest bardzo budujące, chociaż też odbijające się w tych lękach, bo w lękach widzimy, że boimy się dehumanizacji, boimy się zaniku tych relacji, które jednak od czasów pandemii i też przez to, że mamy coraz więcej internetu i social mediów, są widoczne. Natomiast faktycznie to młode pokolenie marzy o tych relacjach i będziemy ich wspierać, żeby je budowało, ale marzy też o dobrej pracy. I myślę, że tutaj możemy wspierać i działać tak, żeby Polki i Polacy jeszcze z większą odwagą myśleli o tej swojej przyszłości i mówili o tych marzeniach. Bo to, co było ciekawe, jak rozmawiałam z badaczami, że wielu badanych bało się odpowiadać na to pytanie, czy marzy, i dopiero po dłuższej rozmowie dawali znać, bo my chyba w Polsce w ogóle trochę tak mamy, że marzymy, ale wolimy o tym nie mówić, żeby nie zapeszyć. A może właśnie warto mówić, o czym marzymy. Jako Fundacja P Z U wierzymy, że po pierwsze mamy inspirować do marzeń i chcemy inspirować Polaków do tych marzeń. Chcemy współdziałać z różnymi organizacjami i sami o tym, żeby inspirować Polaków do marzeń i żeby inspirować ich również do działania, ponieważ działania są motywacyjne, dają nadzieję i tu są takie momenty, gdzie my faktycznie jako Fundacja P Z U możemy jeszcze mocniej wchodzić i inspirować. Ja bardzo często zadaję ostatnio ludziom pytanie o tym, o czym oni marzą i to jest też taka chwila dla naszego dobrostanu, bo tak naprawdę możemy tylko przypomnieć sobie, o czym marzymy Jeżeli zaczniemy głęboko szukać siebie i w dzisiejszych czasach, w których bardzo mocno jesteśmy atakowani przez różne informacje i nadmierną ilość informacji, to ta chwila dla siebie jest bardzo ważna. I jako Fundacja P Z U działamy w kontekście dobrostanu psychicznego, wspieramy ludzi i organizacje, żeby budowały edukację dotyczącą krytycznego myślenia, czy tego, jak korzystać z mediów, czy z mediów społecznościowych. Wspieramy Polki i Polaków w powrocie na rynek i używaniu nowych kompetencji przyszłości i pokazujemy, bo też dzięki raportowi bardzo mocno widzimy to, że boimy się tak zwanej dehumanizacji, czyli trochę nie rozumiemy tych nowych technologii i potrzebujemy tego tematu związanego z dobrostanem psychicznym, czy, czy z pomocą taką rozumianą nam właśnie, jak radzić sobie w różnych sytuacjach psychicznych i to jako Fundacja P Z U też robimy. A co więcej, już od jakiegoś czasu współpracujemy na przykład z Fundacją doktor Clown i tam razem z naszymi wolontariuszami wchodzimy do szpitali i inspirujemy młodzież, żeby malowały swoje marzenia, więc chcemy dawać inspirację, a jako pracownicy P Z U wierzymy, że pracownicy P Z U spełniają marzenia, więc też na pewno to będzie nasze działanie wolontariackie.